W dwóch naczyniach jest pewna ilość wody. Gdyby z pierwszego naczynia wylano do zlewu pięć centymetrów sześciennych, to woda zawarta w tym naczyniu stanowiłaby połowę ilości wody znajdującej się w drugim naczyniu. Gdyby zaś z drugiego naczynia przelano dziesięć centymetrów sześciennych wody do pierwszego naczynia, to ilość wody w obu naczyniach byłyby równe. No i musimy znaleźć, ile centymetrów sześciennych wody znajduje się w tych naczyniach. Na początek oznaczmy sobie przez x oraz y liczbę wody w pierwszym naczyniu, oznaczmy przez x, no a przez y oznaczmy liczbę wody w drugim naczyniu. No i teraz, posługując się tymi oznaczeniami, zapiszmy informacje, które mamy podane w treści zadania. Pierwsza informacja zaczyna się w tym miejscu. Gdyby z pierwszego naczynia wylano do zlewu pięć centymetrów sześciennych wody, to woda zawarta w tym naczyniu stanowiłaby połowę ilości wody znajdującej się w drugim naczyniu. Czyli z pierwszego naczynia wylano do zlewu pięć centymetrów sześciennych, liczba wody w pierwszym naczyniu to x, czyli piszemy x minus pięć. No i w wyniku tego powinniśmy dostać, tak jak tutaj piszą, połowę ilości wody z drugiego naczynia. W drugim naczyniu mamy y wody, czyli połowa tej ilości, no to po prostu jedna druga y. No i w ten sposób otrzymaliśmy pierwsze równanie z dwiema niewiadomymi x oraz y. No i teraz musimy ułożyć drugie równanie. Korzystamy tutaj z drugiego zdania. Gdyby z drugiego naczynia przelano dziesięć centymetrów sześciennych wody do pierwszego naczynia, to ilości wody w obu naczyniach byłyby równe. Czyli z drugiego naczynia przelano dziesięć centymetrów sześciennych wody, czyli piszemy y minus dziesięć i to ma być równe ilości wody, jaka by wówczas była w pierwszym naczyniu. W pierwszym naczyniu mieliśmy x wody, ale zwiększyliśmy ją o dziesięć, no bo z y, znaczy z drugiego naczynia wylaliśmy dziesięć do pierwszego, czyli w pierwszym mamy teraz x plus dziesięć. No i w ten sposób ułożyliśmy sobie drugie równanie i powstał układ równań, układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. O, teraz, żeby go rozwiązać, no to może przenieśmy sobie w pierwszym i w drugim równaniu x i y na lewą stronę, a liczby na prawą, czyli w pierwszym równaniu otrzymamy x minus jedna druga y równa się pięć, no a w drugim równaniu będziemy mieli x na lewą stronę, czyli będzie minus x plus y równa się dziesięć plus dziesięć, czyli dwadzieścia.
No i teraz możemy dodać te równania stronami, ponieważ przy x-ach mamy przeciwne współczynniki, czyli dodajemy, x się redukują, no a co będzie z y-ami? Minus jedna druga y plus jeden y, no to po prostu pół y. No i pięć plus dwadzieścia to po prostu dwadzieścia pięć. W związku z tym y jest równy pięćdziesiąt, ponieważ mnożymy to równanie przez dwa. dwadzieścia pięć razy dwa to pięćdziesiąt. No i teraz pozostaje policzyć x. X możemy obliczyć tutaj na przykład z tego równania. Wynika z niego, że x jest równy y minus dwadzieścia. Wiemy, że y jest równy pięćdziesiąt, czyli podstawiamy. No i mamy, że x jest równy pięćdziesiąt minus dwadzieścia, czyli x jest równy trzydzieści. W związku z tym w pierwszym naczyniu mieliśmy trzydzieści centymetrów sześciennych wody, no a w drugim naczyniu mieliśmy pięćdziesiąt centymetrów sześciennych.